Very, very special.
Słuchajcie, to jest ruch, który zapoczątkował Rajon Rondo. I to polega mniej więcej na tym, żeby podczas dwutaktu zmylić przeciwnika podaniem za plecami. On wtedy myśli, że my chcemy podać, a robimy drugi krok i rzucamy dwutaktem. Jak złapać piłkę, no to wiadomo, trzeba ją złapać nadgarstkiem i przedramieniem, żeby ona się właśnie dobrze trzymała w ten sposób. No ale jeżeli naprawdę kto, komuś jest ciężko coś takiego zrobić, to może też zrobić na przykład coś takiego, że robi tak, zabiera, odbija lewą i z powrotem do prawej. Czyli to wygląda tak. Jeżeli ktoś nie umie złapać, bo na przykład ma za małe ręce, albo ten nadgarstek ma coś źle z nadgarstkiem. Czyli wygląda to tak. I normalny dwutakt. Kozioł, łapiesz piłkę, podajesz i rzucasz normalnie dwutaktem. To jest taki prosty, tak samo krótki poradnik jak w poprzednim odcinku, żebyście się nauczyli, jak grają tak naprawdę gracze w N B A, jakie robią fajne triki właśnie, jakie można przedstawić na boisku albo w lidze nawet. Analogicznie to wygląda z prawej strony, czyli robimy coś takiego i rzucamy. No oczywiście tak jest łatwiej. Jeżeli chcemy odbić po prostu piłkę, też zmylić podanie. Warto na przykład, żeby zmylić bardziej przeciwnika, popatrzeć też w jego stronę i wrócić z powrotem. Popatrzeć na niego, żeby naprawdę pomyślał, że chcemy podać, właśnie tak szybko spojrzeć i rzucić do kosza. To na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Siema.